Ludzie teraz tak, żeby... Ja nawet na was nie patrzę. Ja po prostu mówię, że ja teraz sam będę to robił, bo nie jest mi nikt do niczego potrzebny poza dystrybucją. Potrzebuję tylko dystrybucję. Budżety idą przez moje ręce, ja decyduję o swoim produkcie. Ja potem dostarczam środki na produkcję tych boksów lub płyt i opłacam całą produkcję. I tak czy siak w tej chwili nawet klipów nie kręcę, więc to nie są jakieś ogromne koszta. To daj więcej tych szczegółów, bo ja potrzebuję po prostu jednej zaufanej osoby, a nie kurwa, to nie jest tak teraz biznes na skalę. Sicarios jest już dużym biznesem, tak, jako, jako marka odzieżowa, ale to jeszcze nie jest muzycznie w tych płytach czy w tych boksach i też te koszulki uważam, to jest w ogóle bez sensu je robić, bo wy chcecie słuchać po prostu mojej muzyki. Ja mogę zniżyć sam o dwadzieścia procent ceny, ale po prostu nie będę robił żadnych koszulek w zamian. Ale to nie jest jakiś ogromny kurwa biznes, gdzie sprzedajemy jakieś dziesięć tysięcy płyt, tylko tutaj mówimy kurwa o tysiącu boksów, o, o dwóch, trzech tysięcy płytach fizycznych czy coś takiego i to się da roz, porozsyłać, tak? Po prostu ja chcę mieć kurwa kontrolę nad swoim produktem, ja żyję za granicą, ja nie potrzebuję do tego trzech wspólników czy trzech kurwa typów, co mi tam coś liczy kalkulatorem, jakby tu chodziło kurwa o, o zjednoczenie kurwa jakiejś fuzji biznesowej kurwa między Nestle i Unilever i tak dalej. Zaczynamy kurwa tym prawnym językiem coś pierdolić, którego ja nawet nie chcę rozumieć. Zaczynamy jakieś bzdury opowiadać i ja po prostu w pewnym momencie yy, reaguję jak chłopak z ulicy, że mówię, kurwa, co ty do mnie pierdolisz? No to jest kurwa prosty cwancyk, kurwa. Masz koszt produkcji płyty, masz koszt produkcji muzycznej i reszta to jest kurwa pół na pół. Pierdolą coś, no bo tutaj to, tam podatek, to tam, to jaki kurwa podatek, kurwa, przy tysiącu płyt, kurwa. To ty sobie płać, kurwa, jak ty sobie spółki zakładasz pod to, żeby ze mną, kurwa, jakieś nielegale wydawać, to kurwa sam jesteś idiotą. Under Armour jest zajebisty, to jest styl Kosty. Także tak. Zajebiście, jak wam się podobają dresy Sicarios. Na płycie Aporofobii będą trzy featuringi. Dwa niemieckie, jeden polski. No, także tyle. Jeżeli ktoś się zna na dystrybucji o, na, no, o średniej skali, ja dostarczam środki do produkcji, doś, dostarczam listę tych osób zamawiających. Ja teraz zawijam wszystkie logo, logotypy, zamykam tamtą stronę I biorę wszystkie mastery do siebie, dostarczam wszystkie te mastery i ta osoba też produkująca w tym momencie, rozsyłająca te płyty, po prostu zamawia w tłoczni daną ilość tych płyt czy boksów, mówi mi, ile pieniędzy na to potrzebuje i od razu też dostaję jakby po, roz, po, roz, po rozsłaniu tych płyt dostaję swoją, swoją dolę po prostu, tak? Mianowicie dziesięć procent on top wszystkiego, tak? On top, kurwa, bez tych kosztów produkcyjnych oczywiście, ale ja po prostu chcę kontrolę nad swoim produktem. Także to jest to. Siemano, siemano. Mam nadzieję, że dobrze wszystko u was. Ja od jutra też się biorę znowu na siłownię. dwadzieścia sześć stopni dzisiaj mamy, trochę wiatr wieje, ale jest zajebiście ogólnie. Nie no, epilog bez boksa. Ja mogę zrobić coś takiego, że dam całą trylogię plus epilog jako C D i po prostu zniżyć cenę do stu złotych za te cztery płyty, czy tam stu dwudziestu dziewięciu, żeby było w porządku, żeby ta osoba, która to rozsyła i tak dalej, też miała jakieś pieniądze, żeby ja te swoje sto złotych zarabiał z płyty. Ale tak jak mówię, no, mi się nie opłaca po prostu z jakimś konglomeratem, kurwa, mądral i, i biznesmenów, kurwa, którzy potem mi nie odpisują, potem się nie odzywają i tak dalej, bo ja to widzę taką sytuację dwa, trzy razy, że ja się muszę jakieś pieniądze prosić, które mi się należą i potem już jestem taki, że mówię, nawet nie chce mi się dyskutować, po prostu biorę sprawę w swoje ręce, bo i tak wszystko jest moje. W każdym momencie, w którym ktoś z was zamawia cokolwiek, co ma ze mną styczność, to nie na rzecz tych ludzi, którzy to wykonują, tylko na rzecz mnie i to nie jest jakiś label i nie, ja się nie postawię więcej w sytuacji. Ja innym wytwórniom, ja i Believe dałem odmowę, i Universalu, czy tam Sony, różnym innym firmom po prostu nie chcieli dawać zaliczek i tak dalej. Ja na takiej zasadzie, że ja będę finansował y, produkcję moimi preorderami i ktoś wchodzi bez pieniędzy do tego, to ja nie potrzebuję, żeby ta osoba mi cokolwiek gadała. To jest po prostu real talk. Ja tutaj, ja tutaj mam mały biznes muzyczny, na którym ja jakieś tam pieniądze mogę za-, zarabiać. Ja mogę sobie brać zaliczki na przykład za digital, tak, bo mam na digitalu jakieś tam liczby. Ale ja nie muszę przy tysiącu płyt czy pięciuset box, boxach czy cokolwiek, ja nie muszę ym, z kimś jakby dyskutować o tym, co tam robimy, jaki tu biznesplan, co tam, co tam, że ktoś mi coś będzie mówił, no bo tutaj trzeba to odprowadzić. Nie, kurwa, to ty musisz podatek odprowadzić, bo ty, kurwa, sobie spółkę pod to założyłeś. Ja potrzebuję po prostu osobę fizyczną, która dostaje ode mnie pieniądze za to, że, że ja, kurwa, mu płacę za wykonanie, kurwa, tych płyt, za rozsyłanie tych płyt jako mojego dystrybutora, a reszta to już jest mój problem. Bo ja tak czy siak się muszę, kurwa, w Niemczech rozliczać z podatków i tak dalej, ale to nie potrzebuję podwójnego pod-, opodatkowania, że ja <laughs> będę potem się rozliczał w Niemczech, a mam jakichś ludzi, którzy ten, którzy jeszcze w Polsce, kurwa, się z moich pieniędzy, z moich preorderów, z moich, z mojej kasy faktycznie, którą wy wysyłacie na rzecz Sentina, a nie, kurwa, osoby X, się zaczynają już rozliczać w moim imieniu, a potem ja się muszę prosić o swój hajs. Nie, man. That's, we, that's, that's not how we roll, man. We don't roll like that.
<laughs> Pozdro do Anglii, pozdro do U K, pozdro do Irlandii, pozdro do północnej Irlandii i to no. O to chodzi. Po prostu ja nie pracuję z nikim na zlecenie, to oni pracują właściwie e, dla mnie na zlecenie. I moja strona na Instagramie ma większy trafik niż ich strona internetowa, więc to, że oni sobie założą sklep, to nie ma żadnego znaczenia, bo ja mogę sobie zrobić zdjęcie, czy dać sobie wysłać grafikę, wstawić je na story i powiedzieć, dobra, teraz możecie, kurwa, bo ruszyliśmy z preorderem, wysyłać mi, kurwa, pieniądze i swoje dane do wysyłki. Ja od razu tej osobie, kurwa, wysyłam to dalej. Że on już będzie zbierał, kurwa, odpisywał na kartce, co komu będzie trzeba wysłać. Rozumiecie, o co chodzi? Ja na razie wtedy, kurwa, zbieram hajs, robię w pewnym momencie stop, na przykład jak jest pięćset sztuk, co nie? Mówię, dobra, kończymy na razie preorder, bum. Wysyłam mu siano na produkcję tej płyty, on, kurwa, wysyła już wam te płyty i mówię, dobra, teraz dalej możecie zamawiać. I na takiej, kurwa, zasadzie wy macie coś z tego, ja mam coś z tego, bez żadnych, kurwa, pośredników i jakichś, kurwa, ludzi, którzy mi potem zaczynają, kurwa, do zupy pluć czy się, kurwa, panoszyć nade mną, bo ja w takim momencie, jak ktoś zaczyna ze mną rozmawiać, reaguję, zamknij, kurwa, pizdę <laughs> na tej zasadzie. Wiem, że z tego znowu będzie meme, ale po prostu się śmieję, no bo ile można, no. Ja po prostu potrzebuję kogoś na miejscu w Polsce, co mi to po prostu załatwi, co po prostu pójdzie do tłoczni, skontaktuje się z tłocznią, wyprodukuje te płyty, da sobie wysłać te płyty, zamagazynuje mi te płyty i po prostu je roz, roześle po ludziach. To nie jest jakiś wielki problem. Wtedy po prostu przy każdych pięciuset robimy krótki cut, żeby wszystko porozsyłać, potem od razu następny rzut robimy, żeby, wiecie, żeby po prostu było falowo, że, żeby, żeby ludzie też wiedzieli, okej, odsprzedaliśmy pięćset. Jeżeli na przykład nie osiągniemy pewnej kwoty um, zamówiących, to po prostu mówimy, dobra, to zniżamy to do dwustu pięćdziesięciu plus tą kwotę na przykład, która jest ponad to, że na przykład siedemdziesiąt trzy osób, osób to jeszcze zamówiło. To mówię, dobra, to trzysta dwadzieścia trzy plus pięćset i tak w takim krótkim odstępie czasowym dostajecie swoje płyty, ale nie będę, kurwa, że ktoś tam mi kalkuluje, robi mi jakieś preordery na bieżąco, tutaj to, tamto, potem zamawia, potem sram to. A potem ja, kurwa, dostaję siedemnaście procent swoich pieniędzy, no to jest jakaś bzdura. Bo oni mi mówią, że oni jakieś boksy za sto dwadzieścia złotych muszą produkować, kurwa, jak ja te boksy mogę ogarnąć za siedem dych. To ja wolę, kurwa, zapłacić chłopakowi jakiemuś dwa tysiące, powiedzieć, ty posłuchaj, posłuchaj, poszukaj jakiejś produkcji, jakichś t-shirtów, że my te t-shirty zrobimy, kurwa, na przykład za dwadzieścia pięć złotych.
Bo nie wiem, czy wy jest, byliście jacyś mega zadowoleni, ja tych t-shirtów nie widziałem, ale ja nie dostałem jakichś kurwa mega zajebistych reakcji na te t-shirty, że o, one są kurwa takie i owakie, one są zajebiste. Po prostu da się to robić kurwa za tańszym, tańszym kosztem, bo w każdym bądź razie mi się wydaje, że ktoś też może cały czas mnie kroić. Jak ja nie mam kurwa kontroli nad swoich, swoimi wydatkami, to cały czas ktoś mnie może kroić. A jak ktoś pracuje dla mnie, a nie myśli, że kurwa ja pracuję dla niego, bo on sobie otworzył sklep, jest inna sytuacja, tak czy nie? Tyle. I słuchajcie, jeszcze jedną rzecz wam powiem. Ostatnio tu też nastąpiła taka sytuacja, że jakiś pijany Polaczek coś tam zaczął, czy się rozjebałeś, czy nie. Potem jego jakiś kolega próbował to wytłumaczyć, że wiesz, on jest artystą, on jest artystą i tak dalej. Słuchajcie, ja niedługo będę mocniej przywiązany do Hellsów, tak? Do nomadsów w Turcji. Tureckich nomadsów, bo to jest taka różnica, że to nie jest kraj Turcja, tylko to chodzi o wszystkich, kurwa, ludzi w Europie tureckiego pochodzenia. Większość tych ludzi to moi serdeczni przyjaciele. Ja się wychowałem w Berlinie w, razem z tymi ludźmi, nawet przed moim epizodem w Polsce to już się znałem z tymi ludźmi, bo oni też zawsze byli ściśle powiązani z tematem muzyki. I jeszcze jedna rzecz. Ja nigdy nie musiałem, ani nigdy nie będę musiał być jakimś kurwa gangsterem, ale ja zawsze byłem kurwa chłopakiem, co żył na nielegalu. Jeżeli rozumiecie taką różnicę, to jeszcze, to już jesteście wygrani. Ja nigdy nie byłem jakimś kurwa mega bandytą, mega łobuzem, ale zawsze walczyłem o swoje kurwa, jak trzeba było, to kurwa potrafiłem robić kurwa dym. Rozumiecie? Także te wszystkie, czy ja przyjadę do jakiejś Bydgoszczy, po chuja ja mam przyjeżdżać do Bydgoszczy, jeżeli to jest kurwa moje miasto, miasto rodzinne mojej matki, po pierwsze. Po drugie, znamy tam naprawdę fajnych kurwa ludzi, ale nawet nie fajni ludzie by tak się do mnie nie odzywali, także co ja mam tam robić, jak ja żyję kurwa na Costa del Sol? Rozumiecie? Ja jestem jedną nogą w Hellsach, żyję na Costa del Sol, żyję w Marbelli, robię swoje kurwa rzeczy. Ja nie potrzebuję kurwa ani z nikim się kurwa tłuc po ulicy, bo sekundę po tym, jak ktoś do mnie <laughs> zaczął gadać, jak ja byłem kurwa czwarty dzień w cugu, podjechał kurwa samochód z dwoma kurwa Arabami, którzy wyskoczyli kurwa i mieli to co mieli. I od razu kurwa wszyscy sobie pojechali tam w cztery wiatry kurwa, w cztery strony kurwa świata sobie wszyscy uciekli i tyle. I ludzie muszą zrozumieć, że obojętnie gdzie, gdzie bym ja nie był na Costa del Sol, czy w Marbelli, czy w Esteponie, czy w Puerto Banús, obojętnie gdybym ja nie był, gdzie, by, gdzie ja bym nie był, czy najebany kurwa w cztery dupy, czy nie, mając przy sobie kurwa czterdzieści tysięcy euro, czy nie, ja jestem wszędzie kurwa bezpieczny.
Z racji takiej, że po prostu większość ludzi, którzy ma coś do gadania, kurwa, tutaj znam. I większość ludzi, Polacy robią swoje pod radarem, kurwa, szacun na wszystkich Polaków, którzy, kurwa, są tutaj na miejscu, którzy są, kurwa, normalni i tak dalej. Ale ja mam już legalny biznes muzyczny. Ja w tym momencie jestem, kurwa, naprawdę muzykiem, który, kurwa, próbuje żyć z tej muzyki, zarabiać sobie pieniądze i tak dalej i być pozytywnym przykładem, kurwa, dla młodzieży w Polsce i tak dalej. Tego już nie będę, kurwa, rzucał kurwami na live'ach, ludzi obrażał. Mnie to nawet już nie interesuje, tylko żebyście po prostu mieli taką pewność. Jeżeli ktoś by miał mnie, kurwa, gdzieś dojechać i od sweli wyzywać, to na pewno już by to zrobił. Była jedna próba i to też byli, kurwa, ludzie z Polski, gdzie nawet, kurwa, jeszcze nie było dziesięć procent tych ludzi, z którymi ja jeszcze w ten wieczór, wieczór siedziałem gdzieś tam w mieście i tak dalej. Jeszcze paliliśmy sziszę, jeszcze po, pojechaliśmy w inne miejsce i tak dalej, bo to miasto San Pedro Alcantara należy w większości do mojego tego małego kolegi z Anglii, którego widzieliście, przez wpływ jego kuzynów, braci i jego ojca. Nie chce mi się dalej, kurwa, nic gadać tutaj na jakimś live'ie, ale faktycznie są to ludzie, którzy w pięć minut, w pięć minut mogą zgromadzić, kurwa, pięćdziesiąt, kurwa, chłopców, którzy, kurwa, są bez rodziców, bez matki, kurwa, nawąchani, kurwa, mają wyjebane na wszystko. I nie ma takiej możliwości, żeby tutaj ktoś zaczął cokolwiek. To jest tak, jakbyś, kurwa, poszedł gdzieś w Warszawie na Pragę i byś zaczął, kurwa, jakiegoś ziomka, kogoś z mocniejszych ludzi, kurwa, lokalnych zaczepiać. Nie ma czegoś takiego. Jeszcze do tego ja gadam po hiszpańsku, ja tutaj żyję ponad rok czasu. Nie ma takiej możliwości. Odpuśćcie sobie jakieśkolwiek gangsterzenie, kurwa, internetowe do mnie. Ja już na to w ogóle, na takie tematy w ogóle nie wchodzę. Tak jak mówię, szukam teraz osoby, która fajnie mi to wszystko rozprowadzi, żeby moja muzyka się zajebiście rozprzestrzeniała, żeby ludzie dostawali w terminie swoje płyty, swoje boksy, żeby byli zadowoleni. Nie będzie już nigdy żadnego dodatku, jakichś koszulek czy cokolwiek, bo jak chcecie jakieśkolwiek koszulki powiązane ze mną, to macie, kurwa, brand Sicarios, który robię razem z Nitrem. I tyle. I tyle. A to, że tam dalej niektórzy twierdzą, że, że, że ja coś tam pierdolę i tak dalej, ja mam wyjebane w to, bo ja nie żyję w Polsce, ja nie mam nic do szukania, kurwa, ani w Warszawie, ani w Łodzi, ani w Poznaniu, ani nigdzie. Ja nie będę grał żadnych koncertów w Polsce. Przez to, że żyję na Costa del Sol. Jak już się tutaj żyje, to mi się nawet już do Malagi nie chce jechać. Mi się nawet nie chce jechać, kurwa, do Sewilli, bo tam jest też syf. Więc dlaczego ja miałbym, kurwa, jeżeli ja tyle lat walczyłem za waszą pomocą, żeby wyjść z tego całego brudu, z tego całego gówna, bo pieniądze nie dają, kurwa, szczęścia. Jeżeli ktoś, kurwa, nie rozumie, że pieniądze mogą dać wolność, to ja właśnie tą wolność żyję. Chcę być, kurwa, motywacją dla was, żeby też dążyć, kurwa, do waszej, do waszych, kurwa, marzeń, do waszych celi, I kurwa po prostu być wolnym człowiekiem, kurwa, od tego wszystkiego, od tych wszystkich kompleksów, tego pierdolenia. Mnie nie dotyczy to, co tam się dzieje. Dlatego te Sicarios, kurwa, tego jest tam piramida, żeby się, kurwa, zawsze w życiu orientować do góry, żeby zawsze patrzeć, kurwa, na szczyt, żeby zawsze osiągać, kurwa, swoje cele i żyć swoje marzenia. A nie, czy ja przyjadę znowu coś wyjaśniać na dzielnicy X, na której żyłem piętnaście lat temu i najebany się kłóciłem z osobą X Y, kurwa. Co mnie to obchodzi? Ja jestem teraz tu, zajebiste, kurwa, mam życie. Przy, dzie-, też dzięki waszą pomocą. Wyszedłem, kurwa, z gówna, to co mam dalej o gównie, kurwa, opowiadać? Może będą koncerty w momencie, w którym to będą jakieś grubsze rzeczy. W sensie, że jeżeli przyjdzie coś, ja na pewno nie będę grał jakiś klub show, kurwa, w jakichś miejskich, mniejszych miejscowościach. Jeżeli już, to będą naprawdę duże koncerty, ale żeby one miały miejsce, to ja muszę robić naprawdę duże liczby. Możecie pisać takie rzeczy ile chcecie, no bo faktycznie jak tutaj przylecicie, czy jak cokolwiek, to, że ja robię muzykę, jeżeli to was tak triggeruje, bo ani to, jak ja gadam, ani, tak jak, ani to, jak ja się w normalnym życiu zachowuję, nie daje nikomu upoważnienia, żeby tak na mój temat rozmawiać, ale jeżeli wy tak sobie myślicie, że to jest kurwa takie śmieszne, to przyjdź mi to kurwa powiedz w twarz i ci stanie się co się stanie, no. Nie no, my, my zrobimy może jakieś koncerty w momencie, w którym to się będzie dla wszystkich opłacało. I jak to po prostu będzie też, żeby też dla was też zapewnić jakby naj, najwyższy poziom nie rozrywki, ale po prostu entertainment, tak? Że to po prostu będzie dojebane. To musi być dojebane, to muszą być fajerwerki, tego typu rzeczy, żeby to miało sens. A nie będę kurwa przyjeżdżał po jakichś, po jakichś wioskach, jeździ, wioskach jeździł, żeby się kurwa wody napić i ruchać jakieś nastolatki i drzeć mordę kurwa na jakimś chujowym nagłośnieniu. W przyszłym roku będzie płyta po hiszpańsku. Ja teraz niedługo właśnie planuję otworzyć studio Sicarios w San Pedro de Alcantara i już się bierzemy za szukanie lokalu i tak dalej. Mam dużo sprzętu w domu, ale z racji też e, po prostu prywatności mi się nie chce, żeby ludzie przychodzili tutaj do mnie na chatę i dlatego będę miał studio na mieście, też jako miejsce spotkań, no i tam też będziemy sprzedawać ubrania Sicarios, tam też będziemy sprzedawać własne C B D i tak dalej. I będzie można robić bookingi na tym studiu właśnie. Zacznę teraz niebawem już, jak już to wszystko się trochę skonkretyzuje, szukać jakiegoś młodego chłopaka z Polski, co będzie chciał realizować artystów, siedzieć tam w tym studiu, bo wiadomo, że często, że ja nie mam czasu ani nerwów na to, żeby siedzieć z jakimiś typami i nagrywać ich godzinami, tak?
Dlatego, tak jak mówię, teraz w pierwszeństwie ja szukam po prostu osób, które się zajmują dystrybucją i które po prostu na takim układzie prostym, jak ja to mówię, by chciały ze mną działać, bo w pewnym momencie pewnie to oddam w czyjeś ręce, <clears throat> tą dystrybucję i też jakby rachunkowość. Jo, Azad, mein Bruder. Wie geht's? Hey, Kerim. Hey, lächel mal hier, guck mal hier. Hey, Pato, Broski, was los? Was los? A z okiem wszystko dobrze, zobaczymy, może coś nagramy. Ostatnio coś mówił, że tam coś z głosem miał problemy. Pozdro, Hubert. Ten numer, co miał być z okiem, to ja zrobiłem na razie sam. Wie geht's, gut geht's. Was geht ab, was geht ab? Co on do siebie gada, pozdrawia swoich ludzi, synie kurwy, trzynastoletni frajerze, który ojciec, którego ojciec na tirze, śmierdzące jaja, kładzie na czoło ukraińskiej dziwki. Ale cię wykręca. Wy macie kompleksy, jesteście kurwa frajerami, ja żyję sobie na Costa del Sol. Ja mam wyjebane, nie muszę się nikomu z was tłumaczyć, jesteście kurwa przeklętymi psami, ci co kurwa gówno piszą na mój temat, dlatego mi się nie chce wchodzić na live'a. Dlatego jeżeli wy jesteście w stanie pisać do tych cweli, którzy mnie tu obrażają, po prostu lać ich po mordach, to to róbcie. Ja tego nie sugeruję, tylko jeżeli ktoś by miał ochotę, żeby mi trochę ułatwić życie, bo ja tego gówna nawet czytać nie chcę. Jo, Bruder!
Alle, bist du abgehoben, gell?
Was?
Bist abgehoben.
Ja, Bruder, hier sind von tausendfünfhundert, vorhin mal zweitausend Leute, davon sind dreihundert Hurensöhne.
Ja, ich hab schon gesehen, ich lese doch die ganze Zeit, übersetzt mir selber.
Ja, die Hurensöhne, ja. Was machst du, Bruder? Wo bist du?
Hier zu Hause.
Ja.
Ja, Mann, was geht ab?
Ich bin zu Hause, Bruder. Ich bin am Chillen. Ich lieg im Bett. Ich hab nichts zu tun heute.
Oder du hast mehr Live-Zuschauer als der ein oder andere Deutschrapper in Deutschland.
Ja, Bruder, ich hab manchmal zweieinhalbtausend da. Aber jetzt sind die ganzen, die sind alle noch am, am Putzen irgendwo, da am Wichsen, weißt du? Die haben alle noch keine Zeit. Ey, kannst du von da deinen Wagen sehen?
Mein Wagen?
Ja.
Nein.
Ja, okay. Weil sonst,
Aber morgen, wenn, morgen, wenn du live gehst, dann zeige ich den Wagen.
ja, dann, weil sonst hätte ich gesagt, die sollen mal, zeig mal den Missgeburten mal, was ein Auto ist.
Morgen, morgen oder übermorgen, wenn du live gehst, zeige ich denen, was für ein Auto ich fahre, dank SENTINO.
Wunderbar. Ja, ja, danke, du bist Bruder. Ey, wann kommst du mal runter?
Bruder, wann kommst du, Alter?
Was soll ich denn da mit zwei G, drei G und so, Alter?
Was soll ich bei dir mit zweieinhalb G?
Ja, dieser Hurensohn Anwalt von mir, er nervt gerade richtig, ich hab keinen Bock mit dem mehr zu reden, dem Hurensohn.
Vor allem, wenn ich da runtergehe.
zwei G, drei G, Bruder, hier gibt's kein Dings. Du, hier in Marbella ist anders, Bruder. Hier ist, äh, es gibt hier kein Dings.
Bist du Marbella gerade?
Ja, ich wohne in Marbella, Bruder.
Ja, ich hab gedacht Mallorca.
Nein, Bruder, ich fick mal Mallorca. Ich bin die ganze Zeit in Marbella seit einem Jahr.
Siehst du den anderen noch ab und zu?
Ja, ja klar, ich hab dir noch seine Nummer genommen. Ich hab, hab ich dir die Nummer geschickt oder nicht?
Doch, hast du geschickt.
Sag ich doch, alles gut. Ja. Na, jetzt, ich bin letzte Zeit gar nicht mehr draußen. Ich hab den aber davor mal gesehen. Ja,
Stabil.
ja, ja.
Stabil.
Ja, sonst alles gut bei dir?
Alles gut, Bruder.
Ja. Überkrass.
Alles gut.
Gut. Ey, Bruder, ey, ich, ich melde mich nachher bei dir. Ich muss jetzt ganz kurz noch eine Ansage machen.
Ruf mich an, Bruder, auf.
Ich, ich schreibe dir privat gleich, ja?
Auf, Bruder, Heide.
Bis dann, mein Bruder. To był mój brat Kerim z, Mon- z Frankfurtu, co żyje w Monachium i od trzech lat mieszka w hotelu i tam R S osiem, jakieś tam inne fury ma. I jego kuzyn też tutaj mieszka na Koście właśnie. Dalej, dobra. Trzymajcie się, informacja poszła. Ja teraz przemyślę, jak to robić. Wy spójrzcie, jak to zrobić z dystrybucją, żeby, żeby ktoś się do mnie normalnie odezwał w sprawie tej dystrybucji na tych warunkach, które ja powiedziałem i wtedy przemyślimy, jak to dalej zrobić. Ciuchy Sicarios nadal dostępne, zamawiajcie. Ja jeszcze też jestem, tak jak mówię, w trakcie tego, żeby omówić z Nitrem sprzedaż fizyczną płyt um, Aporofobii wraz z merchem i dalszych płyt Z L Trylogia po sprzedaży tej, która już się, która już miała miejsce, więc może następny nakład po prostu szefunia zrobi sam. Także trzymajcie się, mordy. Witam wam, życzę wam miłego dnia i nie dajcie sobie kurwa do zupy pluć.